W świecie komputerów osobistych od lat królują dwa bardzo dobrze znane układy, to jest CPU jako jednostka centralna oraz GPU odpowiedzialna za procesy graficzne. W ostatnim czasie coraz częściej usłyszeć można jednak o trzecim graczu, który kryje się pod pojęciem NPU, a więc strukturze przystosowanej specjalnie do zadań związanych z AI. Czym właściwie jest ta tajemnicza jednostka, jakimi cechami się charakteryzuje oraz przede wszystkim do czego można ją wykorzystać? Na te oraz inne pytania postaram się odpowiedzieć podczas dzisiejszego materiału. Zapraszam. Odcinek powstał we współpracy z Intelem, który dzięki zastosowaniu procesorów z serii Intel Core Ultra zapewnia wsparcie NPU m.in. dla modeli laptopów MSI z linii Prestige. Jeden z nich posłużył mi zresztą jako naturalny poligon doświadczalny, na którym testowałem różne opcje wykorzystania omawianej technologii. Sprzęt, który nam dostarczono, dysponuje wyposażonym w moduł NPU procesorem Intel Core Ultra 9 o taktowaniu 2,9 GHz, kartą graficzną Intel Arc 140T, 32 GB RAMu oraz matrycą 2560 na 1600 o odświeżaniu 60 Hz. Jeżeli jednak skrót składający się z trzech tajemniczych literek nic wam nie mówi, czym prędzej spieszę z wyjaśnieniami. Co do zasady tyczy się on określenia Neural Processing Unit, a więc tłumacząc na nasze, jednostki przetwarzania neuronowego. Pod nazewnictwem tym kryje się wyspecjalizowany mikroukład, którego zaprojektowano w celu przyspieszenia zadań związanych ze sztuczną inteligencją. W przeciwieństwie do innych elementów komputera, najczęściej nie jest to również oddzielny duży komponent, a zintegrowany bezpośrednio z głównym procesorem układ w ramach systemu SoC. Wyrażenie neuronowy również nie wzięło się z przypadku, ponieważ podczas tworzenia architektury NPU inspirowano się budową oraz funkcjonowaniem sieci neuronowych ludzkiego mózgu. Dzięki temu omawiana elektronika jest w stanie przetwarzać ogromne ilości danych w sposób równoległy, wykonując potężne ilości operacji na sekundę przy zachowaniu rozsądnej efektywności energetycznej. Głównym zadaniem jednostki jest zatem uruchamianie tzw. inferencji, czyli wykonywanie obliczeń na wytrenowanym już modelu AI, korzystając skutecznie z poszczególnych rozwiązań na gotowym już urządzeniu końcowym. Mówiąc po ludzku, NPU nie tyle zajmuje się nauczaniem sztucznej inteligencji, a kompetentnym i konstruktywnym wykorzystaniem wiedzy, którą ta już posiadła. Komponent ma więc za zadanie odpowiednie wsparcie sprzętowe, aby praca z inteligentnymi systemami przebiegała możliwie szybko, energooszczędnie oraz lokalnie, bez potrzeby wysyłania danych do chmury. Skoro cała magia odbywa się zaś offline, funkcje uczenia maszynowego mogą działać nawet wówczas, kiedy nie mamy dostępu do połączenia z internetem. Przetwarzanie zadań sztucznej inteligencji na własnym urządzeniu zauważalnie redukuje zatem czas potrzebny na reakcję, a dla użytkowników oznacza to znacznie szybsze działanie poszczególnych inteligentnych funkcji bez zauważalnego opóźnienia w ramach integralnej części systemu. Chcemy tego czy nie, coraz więcej ludzi na całym świecie korzysta z różnych modeli sztucznej inteligencji. Wciąż najpopularniejszym sposobem korzystania z tego narzędzia jest mimo wszystko działanie online, opierające się na pracy zewnętrznych podmiotów, Oznacza to, że robiąc zdjęcie swoim smartfonem, prosząc o napisanie maila asystenta czy generując śmieszny obrazek, wszelkie dane najpierw trafiają na serwer, gdzie są analizowane, a dopiero potem wracają do swojego użytkownika. Niesie to za sobą nie tylko konieczność podłączenia do sieci i różne opóźnienia, ale i ryzyko naruszenia prywatności. Nawet bowiem przy najlepszych zabezpieczeniach i obietnicach ze strony producentów podawane informacje wciąż są narażone na potencjalne przechwycenie, wyciek lub niewłaściwe wykorzystanie. Przetwarzanie lokalne eliminuje ten problem u samego źródła, a wszystko dzieje się w zamkniętym obiegu posiadanego sprzętu. Samą ideologię nazywa się zaś AI PC i choć w teorii brzmi ona bardzo obiecująco, niewiele mówi się również na temat konkretnych korzyści, które wynikają na przykład z użytkowania laptopa wyposażonego w NPU. Tych jest naprawdę sporo, choć nie muszą być widoczne na pierwszy rzut oka. Szczególnie mocno na lokalną sztuczną inteligencję postawił Microsoft, który uczynił z tej technologii centralny element komputerów z ich systemem operacyjnym. Najlepszym tego przykładem jest Windows Studio Effects, czyli zestaw przydatny zwłaszcza w pracy biurowej. Posiada on bowiem ciekawe funkcje, które realnie wpłyną na wideokonferencje w aplikacjach takich jak Zoom czy Teamsy. Co konkretnie obejmuje? Na przykład płynne i precyzyjne rozmycie tła w kamerce, które nie powoduje spadku płynności laptopa, albo subtelne algorytmy korygujące, za sprawą których obraz będzie wyglądał tak, jakby osoba znajdująca się w kadrze cały czas patrzyła prosto w kamerę. Ta ostatnia wciąż będzie oczywiście podążała za swoim użytkownikiem, utrzymując go w centrum kompozycji, co zapewni profesjonalny wizerunek podczas spotkań przy jednoczesnym zwolnieniu zasobów na inne zadania oraz wydłużeniu czasu pracy na baterii. Kluczowe w przełamywaniu barier komunikacyjnych mogą również okazać się rozwiązania pozwalające na prowadzenie rozmów w czasie rzeczywistym pomiędzy osobami niesłyszącymi a słyszącymi, oferując tłumaczenie języka migowego na mowę i odwrotnie. Lokalny asystent z pewnością pomoże również w przypadku, gdyby zaistniała potrzeba streszczenia długiego dokumentu, książki lub innych materiałów dydaktycznych, z których warto sporządzić notatki, konspekty i innego rodzaju raporty podsumowujące. Co ciekawe, producenci oprogramowania kreatywnego, tacy jak Blackmagic Design albo Adobe, również głośno obiecują wsparcie dla nowej technologii oraz możliwość wykorzystania jej w swoich najnowszych produktach. Potencjał jest ogromny, ponieważ mówimy o takich feature'ach jak inteligentne maskowanie obiektów, automatyczne wycinanie postaci z tła czy generowanie całych obrazów, podlegając w całości akcelerowaniu NPU. Na tym polu warto jednak zachować odrobinę dystansu, ponieważ póki co wspomniane układy nie są jeszcze przygotowane na zbyt skomplikowane operacje, wciąż pozostając w tyle za dedykowanymi kartami graficznymi, z których profesjonalne oprogramowanie korzystać będzie w pierwszej kolejności. Nie zmienia to jednak faktu, że NPU jest w stanie wspomóc nas w nieco mniejszych i prostszych projektach już teraz. Możemy wykorzystać ją na przykład w programach graficznych typu Adobe Photoshop oraz GIMP, przerabiając swoje zdjęcia lub tworząc różne materiały wizualne. Zwolennicy montażu w Premiere Pro usprawnią za to swoje klipy, korzystając z ulepszonej jakości nagranego głosu, Automatycznego kadrowania lub edycji wideo na podstawie jego tekstowej transkrypcji. Idąc dalej, warto wspomnieć również o narzędziach do nagrywania, takich jak na przykład darmowe Audacity. Laptopy wyposażone w procesory Intel Core Ultra będą bowiem mogły za jego pomocą wygenerować dźwięk albo automatycznie przekonwertować mowę na tekst. Z pewnością przyda się również rozdzielenie pliku audio na osobne ścieżki, np. jeżeli zajdzie potrzeba wyodrębnienia wokalu, tekstu lub linii melodycznej. Konkretne usprawnienia można również podać, opierając się na kwestiach bezpieczeństwa. Oprogramowanie Buffer Zone, koncentrując się na ochronie danych przed złośliwym oprogramowaniem, stworzy bezpieczną wirtualną strefę buforową, w której uruchomione zostaną potencjalne ryzykowne aplikacje lub pliki. Zamiast automatycznie więc blokować wszelkie zagrożenia, soft wykorzysta sztuczną inteligencję do ich analizy i w razie potrzeby uwięzi niebezpieczeństwo w odizolowanej strefie. Narzędzie Citrix zapewni za to poprawę jakości pracy na wirtualnych pulpitach oraz w usługach typu Desktop as a Service. GoToLogMeIn Rescue wprowadzi z kolei optymalizację w zakresie wsparcia technicznego poprzez szybsze działanie połączenia zdalnego. Proofpoint zaoferuje natomiast wsparcie w zaawansowanym zapobieganiu utraty danych poprzez klasyfikację dokumentów, a także analizę intencji użytkownika. Różnych opcji jest naprawdę mnóstwo, a wszystkie łączy to, że ich funkcjonalność dostępna jest lokalnie, na własnym komputerze. Dzięki temu cała analiza odbędzie się szybko i sprawnie, praca i działania kreatywne otrzymają odpowiednie wsparcie, a przy okazji żadne z podanych danych nie trafią w niepowołane ręce. Jak dla mnie jest to całkiem niezła zaliczka w kontekście zaufania oraz trafny argument do zaopatrzenia się w sprzęt oparty na NPU w przyszłości. Koniecznie dajcie znać, co o tym myślicie wy. Tymczasem to tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego. Na razie.